No cześć, tutaj Daniel, witam Was w kolejnym odcinku z serii Minecraft Pixel Art. Na początku filmiku posłuchaliście sobie tej jakże świetnej muzyki, muzyki ze strony oczywiście Jamendo, czyli ze strony, z której można pobierać, można używać w celach komercyjnych utworów. Dlaczego w ogóle, co to się stało, że pixel art, wstawiam pixel arta ze względu na to, że w następnym tygodniu nie będzie odcinka żadnego z ani Settlersów, ani Settlersów Rodziny Kultur, ani Dziedzictwo Królów, ze względu na to, iż nie mam za bardzo ich jak nagrywać. Znaczy, mógłbym nagrać, jednakże nagrałbym wtedy ze słabą jakością, a tego nie chcemy. Także będziecie musieli poczekać aż do następnego tygodnia. Dzisiaj, czyli w sobotę właśnie się powinien ukazać ten pixel art. Myślę, że w tygodniu również będzie jeszcze jeden pixel art. To już wam, jak wam się, jeżeli będziecie chcieli. Dlaczego Zelda? Po prostu znalazłem ten projekt. Znaczy gdzieś tam widziałem tą Zeldę i zrobiłem sam projekt. W Minecraft Structure Planner, <laughs> jakkolwiek to się czyta, macie do projektu, macie link w opisie, jak i do muzyki, która leciała w tle, jeżeli wam się podobała. Także ja jestem Daniel, na razie i cześć! A, i zapomniałem o jednym. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i jeszcze raz. Na razie, cześć.